Witam serdecznie, gramy, łączymy się losowo i gramy. Może spasujemy, z kim my tu gramy? GBS 1. O, Geoff. Istvan się nazywa Dan, jak Daniel. A Suzi się nazywa, nie wiadomo jak się nazywa Suzi. Pik. No mogę powiedzieć dwa pik. Dwa pik mogę powiedzieć. O! Z tą ręką mogę powiedzieć dwa pik, nawet mi wypada. Bez dwóch trefli też bym powiedział. Po dwóch treflach moje figury treflowe wygrywają w sile. No i gramy. No cienko. A kiery to co? No, brakuje asów. Można by wygrać 4 kiery. Lepiej grać w piki. O, impas udany. Teraz w trefelka. Szybciuchno w trefelka. O tak. Niech weźmie na asa. Zuzia. No jak nie dasz asa, to już nie weźmiesz Zuzia. No ósemeczka, dobrze. No i w karko albo w pika zagraj. Bardzo ładnie. Nieuchronnie tutaj musi być damka karko. Bijemy. I gramy siódemkę pik, puszczam. Przecież, a, bo tam przejścia na stół nie ma. Kiera. No to jeszcze raz, tak? No karo wyrzuć. I zostaw te trefle, zagraj w... Trzeba zagrać w pika. No bij, bij waletem. W króla na spadającą damę. Trzeba było w tę stronę. O, bij. No walet kier. A jeszcze dwie lewy weźmie. No tam. Mówiłem, siódemkę pik puścić w koło dwa razy zaimpasować.
No w jedną lepiej. Były 4 piki do wygrania w tym układzie. No dziewiątka pik jest dobra. 4 piki były do wygrania po tej grze. No ale trudno. W kiery gorzej, bo by pik był przebijany. Ale tak jak mówię, no zagrać siódemkę pik w koło, tamten puści raz. A jak nie puści, to zagrać, przejść, przebić karo, jeszcze raz zagrać pika na impas. Oddałby karo, trefla. Ile by pików oddał? A niestety za mało przejść na stół, on wszystkie zmarnował. Kto to jest? Gef. 17 lat gra, no trudno. To jest 3 trefli. To niech se gra. O, za odzywka 2 bez atu. Puść. Bez atu mu się zachciało. O, spod króla wyszła. Mhm. Nie ma jak im pasować. Dama trefl. Mhm. Dokładamy, bardzo dobrze. I dziesiątkę przejmujemy waletem. No. Oho, ho, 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 ho. Dwa trefle dobre. Ciekawe, co wyrzuci na te trefle. Jedno karo może wyrzucić. No w pika. Zuzia w pika. W karo dasz lewe karową, Zuzia. W kiera dasz kierową. No w pika, tak. Ściągamy dwa trefle, wyrzucamy. Tak. Mhm. Wyrzucamy co? Mhm. Szósta lewa.
Wyrzuć dziewiątkę, Karo. I zagraj w kiera do dziesiątki. Oranego. Kiera obnażona. Teraz trzeba im pasować dziewiątką. Trafić dziesiątkę karo. Ojej. No. Bijemy i w dziesiątkę kier odchodzimy błyskawicznie. I rzucamy ósemkę. To wszystko jedno co. Jeszcze kara są zostawione przed impasem, jeżeli tu jest dziesiątka. O, puszczamy. No i co wyrzucić? Kiera źle. To było dopiero trzecie okrążenie kierów, a kart tych okrążeń było dużo. O właśnie. No szczęśliwie do pika. Żona przyszła, muszę na chwilę odejść, ale kontynuuję. 5 trefli nie gra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Piotrusiu.
Moment.
Dzień dobry, Piotrusiu.
Dzień dobry, za chwilę do Was przyjdę na chwilę. Nie mam innej odzywki. Kto ma kiery?
No i muszą gadać głośno, się wszystko nagrywa. No dobrze, oddajemy 3 lewy, bez dwóch. A oni mogli wygrać nawet 6 kierów. Łatwa gra. To już lew nie oddaje. Reszta nasze. A im szło nawet 6 za 500. Bo to dobry zapis powinien być. Już uciszyłem kobiety, wiecie. O, proszę, 3,5. Jak powiedział Nikodem Dyzma, dobra decyzja to szybka decyzja. Sztuka rządzenia polega w podejmowaniu szybkich decyzji. Nie oddawali dwa kara, nie mieliśmy Mika. Ale 5 kierów, 5 pików mieli. Pod warunkiem, że ściągniemy dwa kara. Suzi, powiedz, co to jest. No i wis pójdzie w kiera. Ja jestem napakowany. WK napisała. WK po polsku to źle brzmi. Trzeba wyrzucić króla kier. Nie wygląda to dobrze.
Trzeba grać na przebitki. Co walet oznacza? A ja miałem tam wziąć, jak głupi jestem. No i kto ma damę? Tu jest dama. Nie jest dobrze. Ale walet. Przebijamy dziesiątką pik. Cała nadzieja w singlowej damie pik. I tu jeszcze nieszczęśliwie te piki. Jak to grać? Trzeba było szybciej zagrać pika. Nie treflem, zostawić te trefle, tylko zagrać raz pika. Zagrać pika do waleta. Potem pika z góry na spadającego króla. Wtedy oddałbym pika, kiera i trefla może. No dwa trefle są do oddania.
5 pików, 3 kiery i dół otwarcia, 11, 12 oczek. 10 oczek, 4 piki. No jak mój masa trefl, to polegli. Tu mają po 5, 3, 5, 3. 8. Czyli mają młodszych kart 5. Więc jeżeli as trefl bierze. Albo dama trefl, no. Dama z waletem. Ojejku. Tu jest szansa, że weźmie figura pikowa. Zrobimy tak. Tu się nie spłoszymy. Nie masz już? No nie, no to jak mamy to obłożyć? Piki spadają. No tam jest 5. Kiery dobre. Wyimpasuje damę kier, która spada, bo jest druga. Dawaliśmy dwa piki. Dwa, nie mieliśmy własnej gry. Dlaczego przegraliśmy 3-3, to nie wiem. To jest niezła karta. Tu gęste kiery, gęste trefle i singlowy karo z niczym. A przegraliśmy, bo jeden nie zagrał 4 pików. No i co na to poradzimy? Nie nasza wina. Dwa karo blok. Zła wiadomość. Ile weźmiemy lew na 3 trefle? Jedną, drugą, trzecią, czwartą. Oczywiście ten mój przeniesie na 3 kiery, na 3 karo.
Mój powinien przebić. No, nie mamy lewy karowej. Mój nie powinien mieć więcej pików. I zagraj w kiera. W najsłabszy stół, do najsłabszego stołu. No. Zostało 12 trefli. Zostało 11 trefli. Mój miał króla kier. Zostało 7 trefli. No to się pobawimy. Karo puścimy. 5 trefli zostało. Już jest bez dwóch. No w karo zagrać, źle zagrałem. Już ma tylko jednego trefla. I w kiera. Aj, aj, aj. Czego nie w kiera? Jakby zagrał kiera, byśmy wzięli dwie. Chyba że na karo weźmie. No. Za 1100. A my oddawaliśmy dwa trefle, karo. Dobrze, że mój wytrzymał kontrę. Pochwała mu się należy. Już miał drugą damę trefl.
Wyszło dzieci, wyszło.
A kwiatek?
No i Tak.
Nie mogę powiedzieć dwa trefle. Za mało siły mam. Chociaż dama pik ma swoją wartość, chociaż trochę mniejszą.
Nie, Nineczko, idziemy do domu. To znaczy dzisiaj pewnie bardziej już po wyjeździe naszym.
No trudno, graj. Powinien mieć 7 pików. Teraz dama mu się przyda. A gdybym spasował? Puść.
Tak, znaczy
To trzeba puścić.
w latach jesteśmy spotkali sami, zobaczymy, jak się ale pierwszy raz wychodzę od 8 lat dla mnie.
Zagrać pika natychmiast. No nie w ten sposób, co prawda.
Chodź, przelew poszedł.
Teraz szybko asem kier przejść. Asem kier przejść, żeby damę tref trzeba zabić asem.
Chodź, Krysia.
I pika. Szybko pika.
Słoneczko, chodź.
Puśćcie raz, puść Zuziu raz. O!
Gosia, do domu, ja nie będę się raz.
6, 3 piki się ostały.
Nie, kochani.
No i co? As. Szybciutko as. Ściągamy 4 pikowe. Rzucamy kiera. Bierzemy dwie treflowe, damę przejmujemy asem. O, teraz będzie więcej treflowych. No co to? No dawaj tego pika. Się zdenerwował. Dan i krzyczy, posyła Zuzię. No, dziesiątka pik. Wyrzucamy kiera. Wyrzucił trefla, a się zdenerwował. Jeszcze dziewiątka pik, spada ósemka. Wyrzucamy karo. Damę tref przejmujemy asem.
Dobrze, tym razem ściągamy waleta trefl. Wyrzucamy kiera. O, wszystkie bierzemy. Szczęśliwie. O, teraz ja mam kartę. Dobrze.